Wśród dźwięków lasu, gdzie wiatr szepcze w liściach, a księżyc oświetla cienie ukryte wśród starożytnych drzew, słychać echo dawnych pieśni. To opowieści o Artemidzie, bogini łowów, strażniczce dzikiej przyrody, patronce dziewiczości i opiekunce kobiet w porodzie. Jej mitologia pachnie żywicą, krwią ofiar i wilgotnym mchem. To nie jest postać łagodna ani czuła. Artemida to siła dzika i nieokiełznana, niczym wilczyca stojąca na straży pradawnego porządku natury. Od tysiącleci fascynuje poetów, filozofów i marzycieli, a jej mity wciąż brzmią jak opowieści nie z tego świata, a jednak niezwykle ludzkie. W starożytnej Grecji wierzono, że Artemida narodziła się na skalistej wyspie Delos, a jej narodziny poprzedziły przyjście na świat jej brata bliźniaka, Epale. Legenda mówi, że Artemida przyszła na świat pierwsza i już jako niemowlę pomogła matce, Latonie, w porodzie Epale. Od tej chwili bogini została związana z macierzyństwem i porodami, choć sama przysięgła dziewictwo i odrzucała miłość oraz małżeństwo. Była nieuchwytna jak cień i wolna jak jeleń w biegu. Jednym z najbardziej znanych mitów z jej udziałem jest opowieść o Akteonie. Ten młody myśliwy, pełen ambicji i siły, przypadkiem natrafił na Artemidę podczas kąpieli w leśnym źródle. Widok nagiej bogini był świętokradztwem, nawet jeśli niezamierzonym. Artemida, gniewna i nieubłagana, zamieniła Akteona w jelenia. Gdy chłopak z przerażeniem uciekał, jego własne psy, nieświadome kim naprawdę jest, rzuciły się na niego i rozszarpały swojego pana. Ten mit mówił jasno, naruszenie sakrum dzikiej kobiecości kończy się tragedią. Artemida nie wybaczała, a jej sprawiedliwość była szybka i ostra jak grot strzały. Inną historią, która pokazuje bezkompromisową naturę bogini, jest mit o Kalisto. Kalisto była jedną z nimf towarzyszących Artemidzie, wszystkie złożyły ślub dziewictwa. Jednak Kalisto została uwiedziona przez Zeusa, który przybrał postać samej bogini. Gdy Artemida odkryła, że Kalisto nosi sobie dziecko, wykluczyła ją ze swego kręgu. Kalisto została później przemieniona w niedźwiedzicę, a jej los splotły dalsze dramaty. Niemal zginęła z rąk własnego syna, Arkasa, który nie rozpoznał jej w zwierzęcej postaci. Ostatecznie bogowie zlitowali się nad nimi i zamienili ich w gwiazdozbiory, wielką i małą niedźwiedzicę. Mit ten był ostrzeżeniem dla wszystkich kobiet. Łaska Artemidy jest dla tych, które nie łamią przysięgi wolności. W innym micie królewna Niobe, dumna ze swej płodności, ośmieliła się zakpić z Lejteni, matki Artemidy i Epale, chwaląc się, że ma więcej dzieci niż bogini.
Letoune w swej złości zesłała swoje dzieci, by pomściły jej hańbę. Apollo zabił synów Niobe, Artemida zaś jej córki. Tylko jedno dziecko ocalało. Gdy Niobe uświadomiła sobie swój błąd, z bólu zamieniła się w skałę, z której do dziś mają spływać łzy. Opowieść ta ukazywała Artemidę jako strażniczkę boskiego honoru i potęgi matek, której nie wolno było podważać. Nie wszystkie mity z Artemidą są jednak krwawe. W niektórych jawi się jako opiekunka dzikich zwierząt, uzdrowicielka, strażniczka księżycowych cykli i rytmów natury. W arkadyjskich opowieściach była przedstawiana jako przewodniczka Amazonek i duchowych kobiet, które żyły z dala od mężczyzn, w harmonii z przyrodą. Często pomagała w polowaniach, ukazywała się w snach lub prowadziła zgubionych wędrowców ku bezpiecznym ścieżkom. W jej postaci splatały się instynkt, siła i tajemnicza mądrość. Mity związane z Artemidą nie są tylko opowieściami o bogini. To głęboko zakorzenione w kulturze symbole walki o autonomię, nieprzejednanej sprawiedliwości, cykliczności życia i śmierci, a także pierwotnego związku kobiety z dziką przyrodą. Artemida to nie tylko łowczyni, to strażniczka granicy między tym, co ludzkie, a tym, co dzikie, między cywilizacją a puszczą. Nie była typowym bóstwem olimpijskim skupionym na władzy czy dominacji nad światem. Była raczej strażniczką naturalnego porządku, balansującą między łagodnością a bezwzględnością. Jej relacje, zarówno pełne czułości, jak i gniewu, rysują fascynujący portret jednej z najpotężniejszych i najdumniejszych bogiń mitologii greckiej. Artemida miała bardzo bliską relację ze swoim bratem bliźniakiem Apollonem. Oboje narodzili się na wyspie Delos z matki Leiteni i ojca Zeusa. Mimo że ich domeny były różne, Artemida rządziła dziką przyrodą, a Apollon światłem, muzyką i porządkiem, łączyła ich głęboka lojalność i współpraca. W micie o Niobe to właśnie oni wspólnie wymierzyli karę za obrazę ich matki, pokazując, że jako dzieci Leiteni działali jednością, niczym dwie strony tej samej boskiej monety, księżyc i słońce, noc i dzień, instynkt i rozum. Zeus, ojciec Artemidy, choć był królem bogów, w jej mitach nie pojawia się często jako postać znacząca emocjonalnie. Wiadomo jednak, że to on spełnił jej prośbę, gdy jako mała dziewczynka poprosiła go o łuk, strzały, dziewictwo i towarzystwo nimf. Zeus nie sprzeciwił się jej życzeniom, być może widząc w niej coś, czego inni nie rozumieli, wolność, której sam nie mógł okiełznać. Natomiast z Herą, jego małżonką, Artemida nie miała bezpośrednich konfliktów, choć wiemy, że Hera była zazdrosna o Latonę, a więc także o dzieci Zeusa z tej bogini.
Artemida unikała kontaktów romantycznych i nigdy nie wyszła za mąż. Jej relacje z innymi bogami były zdominowane przez dystans i niezależność. W jednym z mitów Orion, wielki łowca, zdobył jej przyjaźń, a może nawet serce. Jednak opowieść kończy się tragicznie. W jednej wersji Apollon, zazdrosny o rosnącą więź między siostrą a śmiertelnikiem, podstępem sprawia, że Artemida sama zabija Oriona, nie wiedząc, kto to jest. W innej, Orion próbował zbliżyć się do bogini wbrew jej woli, za co został zabity. Obie wersje podkreślają, że Artemida nie tolerowała naruszenia swojej autonomii, nawet za cenę własnego bólu. Relacje Artemidy ze śmiertelnikami były często brutalne i bezkompromisowe, ale też głęboko symboliczne. W micie o Akteonie, myśliwym, który zobaczył ją nagą podczas kąpieli, Artemida zamieniła go w jelenia, którego rozszarpały własne psy. To nie tylko kara za przypadkowe spojrzenie, to symbol złamania granicy między tym, co święte, a tym, co profańskie. Inny przykład to Ifigenia, córka Agamemnona. Gdy król obraził Artemidę, zabijając świętego jelenia, bogini zażądała ofiary, życia jego córki. W niektórych wersjach mitu ratuje Ifigenię w ostatnim momencie, podmieniając ją na łanie, a dziewczynę czyni swoją kapłanką. To pokazuje, że nawet w swojej surowości Artemida była zdolna do łaski, jeśli widziała w kimś poszanowanie dla jej porządku. Jej najtrwalsze relacje łączyły ją jednak nie z ludźmi czy bogami, ale z siłami natury. Artemida była jednością z lasem, rzeką, księżycem, wilkiem i jeleniem. Przemieszczała się z grupą nimf, które, podobnie jak ona, ślubowały dziewictwo i życie w dzikiej harmonii. Polowała z łukiem zrobionym ze srebra, metal ten związany był z księżycem i kobiecością. Nosiła krótką tunikę myśliwską, by swobodnie poruszać się po górach i lasach, zawsze blisko natury, zawsze poza granicą miast. Jako bogini księżyca, w późniejszym okresie utożsamiana z Selini, Artemida stawała się opiekunką cyklu menstruacyjnego, porodu i kobiecego dojrzewania. Jej związki z naturą miały więc wymiar zarówno fizyczny, jak i duchowy. Była siostrą życia i śmierci, porządku i chaosu, radości i surowości. Zwierzęta były jej posłańcami i towarzyszami. Jeleń symbolizował delikatność, ucieczkę, niedźwiedź, macierzyństwo i siłę, wilk, niezależność. Byk i dzik łączyli w sobie brutalność dzikiej natury i konieczność walki o przetrwanie. Artemida znała każdy ich oddech, każdą ścieżkę, którą stąpali, i każdy zakątek lasu, który ich chronił. W relacjach z naturą była nie tylko panią, lecz także jej częścią.
To dlatego tak wielu poetów, artystów i mistyków widzi w niej archetyp Wielkiej Matki, dzikiej kobiety, nieokiełznanego pierwiastka żeńskiego. Artemida to nie bóstwo, które zstępuje na ziemię, to bóstwo, które nigdy jej nie opuściło. Na tle całej mitologii greckiej Artemida wyróżnia się jako postać wyjątkowa, nie przez potęgę oręża czy wpływ na politykę bogów, lecz przez swoją nieprzejednaną integralność. W świecie pełnym zdrad, namiętności i walki o władzę, ona trwała w leśnej ciszy, chroniąc to, co pierwotne, dzikie i święte. I choć minęły tysiące lat, wciąż można ją poczuć w wilgotnym zapachu mchu, w świetle księżyca na górskim szczycie, w cichym kroku jelenia, który znika w cieniu drzew. Artemida nie odeszła. Po prostu nigdy nie należała do świata ludzi. Symbolika i atrybuty Artemidy, łuk, jeleń i księżyc tworzą niezwykle spójną i głęboko osadzoną w mitologicznym archetypie opowieść o dzikości, czystości, wolności oraz tajemniczym rytmie natury i kobiecości. Nie są to jedynie przedmioty i stworzenia towarzyszące bogini łowów, to klucze do zrozumienia jej istoty, jej obecności w świecie i tego, co symbolizowała dla starożytnych Greków i potomnych. Łuk Artemidy był czymś więcej niż tylko narzędziem polowania. Został jej ofiarowany przez ojca, Zeusa, w odpowiedzi na jedno z jej dziecięcych życzeń. Artemida, już jako młoda dziewczynka, poprosiła o łuk zrobiony ze srebra i kołczan pełen strzał. Ten dar był nie tylko symbolem siły i precyzji, ale przede wszystkim autonomii. Łuk pozwalał jej trzymać świat na dystans, dosłownie i symbolicznie. Artemida nie potrzebowała miecza ani włóczni, nie stawała w bezpośredniej walce. Jej siła tkwiła w zdolności do działania z ukrycia, w szybkiej decyzji, w celności. Łuk to zatem atrybut nie tylko wojowniczki, ale także strażniczki granic, tych cielesnych, duchowych i moralnych. Każda strzała była decyzją. Każdy cel wyborem. To narzędzie wskazywało, że Artemida nigdy nie czekała na rozwój wydarzeń. To ona decydowała, kiedy i gdzie uderzyć. Jeleń, delikatne, czujne zwierzę leśne, towarzyszył Artemidzie od zawsze. W wielu przedstawieniach mitologicznych można ją zobaczyć wśród stad jeleni, a czasem prowadzącą ogromnego, złocistego jelenia, który sam w sobie miał charakter półboski. W micie o Akteonie to właśnie jeleń staje się symbolem przemiany. Akteon zostaje w jelenia zamieniony, gdy śmiertelnie narusza granice prywatności bogini, spoglądając na nią nago podczas kąpieli. Ten moment ukazuje nie tylko bezwzględność Artemidy, ale też to, jak jeleń symbolizował świętość i nietykalność, istotę żyjącą na pograniczu światów, między człowiekiem a dzikością.
Jeleń był również symbolem szybkości, niewinności, ale i ulotności, a więc tego wszystkiego, czym była sama Artemida. Niczym jeleń, pojawiała się i znikała w gęstwinie lasów, nieuchwytna i niepojęta. Dla starożytnych Greków jeleń był także znakiem przewodnictwa duchowego, prowadził duszę przez tajemne ścieżki lasu ku wewnętrznemu oczyszczeniu. Księżyc, choć początkowo nie był bezpośrednio związany z Artemidą, ta rola należała do bogini Selini, z czasem stał się jednym z jej najważniejszych atrybutów. Artemida zaczęła być utożsamiana z lunarnym cyklem, jej chłodna niezależność, związki z nocą, z pierwotną kobiecością, z rytmem menstruacyjnym i płodnością sprawiły, że zaczęto postrzegać ją jako boginię księżyca. W tym wymiarze była odpowiednikiem Apollona jako boga słońca, ona władała ciemnością, intuicją, snem i wszystkim, co ukryte przed światłem dnia. Księżyc był także symbolem niezmiennego cyklu życia, śmierci i odrodzenia, podobnie jak Artemida, która potrafiła zarówno dawać życie, jako opiekunka porodu, jak i je odbierać, jako mścicielka łamiących jej zasady. Cień księżyca to również cień Artemidy kobiety, która wybrała wolność zamiast więzów, las zamiast pałacu, noc zamiast dnia. Trzy te elementy, łuk, jeleń i księżyc, tworzą trylogię symboli, które nierozerwalnie wiążą się z Artemidą i oddają jej charakter. Łuk to wola i decyzja, jeleń to natura i ulotność, księżyc to tajemnica i rytm. W świecie, w którym bogowie często ingerowali w ludzkie sprawy z pychą i brutalnością, Artemida była strażniczką równowagi, głosem natury, który przemawiał nie przez gromy i cuda, ale przez milczenie lasu, szept liści i światło księżyca na wodzie. Psychologiczne i archetypiczne interpretacje Artemidy sięgają głębokich warstw ludzkiej psyche, odzwierciedlając nie tylko mitologiczną rolę bogini, ale też uniwersalne cechy kobiecości, niezależności i dzikiej natury. Współcześni badacze, tacy jak Carl Gustav Jung i jego uczniowie, widzieli w Artemidzie coś znacznie więcej niż tylko starożytną opiekunkę lasów i łowów. Dla nich była ona archetypem dzikiej kobiety, wewnętrznego głosu każdej kobiety i każdego człowieka, który woła o wolność, granice, przestrzeń i głęboki związek z naturą. Artemida jest jedną z tak zwanych dziewiczych bogiń, co w psychologicznym sensie nie oznacza jedynie braku kontaktów seksualnych, ale przede wszystkim psychiczną autonomię. Nie potrzebuje drugiej osoby do potwierdzenia swojej tożsamości. W tym kontekście reprezentuje niezależność emocjonalną i skoncentrowanie na celu. Kobieta, która nosi w sobie archetyp Artemidy, dąży do samorealizacji, jest zorientowana na misję, potrafi chronić siebie, innych, a także wyznacza i broni swoich granic. To postać, która nie podporządkowuje się patriarchalnym strukturom, wręcz przeciwnie, żyje zgodnie z własnym rytmem i wartościami.
W teorii archetypów Artemida odpowiada za ten aspekt duszy, który domaga się kontaktu z naturą, samotności i wewnętrznej ciszy. To głos, który kieruje człowieka ku dzikości nie w znaczeniu barbarzyństwa, ale w znaczeniu prawdziwej, nieprzetworzonej natury, tej, która jest instynktowna, surowa i pierwotna. Kobieta Artemida odrzuca rolę podporządkowaną, nie gra roli żony, matki czy uwodzicielki, to wojowniczka ducha, często powiązana z misjami społecznymi, ekologią, ochroną słabszych, zwłaszcza dzieci i zwierząt. Z psychologicznego punktu widzenia Artemida może być zarówno leczącym archetypem, jak i destrukcyjnym cieniem, w zależności od tego, czy jej energia jest zintegrowana, czy wyparta lub przejęta w formie ekstremalnej. Kobieta zbyt mocno zanurzona w tym archetypie może być zimna, emocjonalnie niedostępna, zbyt dumna, by prosić o pomoc lub przyjąć miłość. Jej relacje bywają powierzchowne, bo nie pozwala nikomu zbliżyć się na tyle, by zagrozić jej suwerenności. Z drugiej strony, zintegrowana Artemida to osoba, która zna swoją wartość, potrafi zadbać o siebie, wspiera inne kobiety i walczy o sprawiedliwość. W archetypicznej strukturze psychiki Artemida należy do tego samego porządku co anima mundi, dusza świata. W jej postaci splata się dziewicza wolność, dzikość przyrody i mistyczna siła kobiecego cyklu. Jej związek z księżycem nie jest przypadkowy, odzwierciedla cykliczność kobiecej psychiki, z fazami światła i ciemności, ekspansji i wycofania, rodzenia i umierania. Artemida to również protektorka równości, patronka wspólnot kobiet. W mitach często towarzyszy jej grupa nimf niezależnych, swobodnych towarzyszek, które razem tworzą społeczność wolnych kobiet, niezależną od męskiego świata. W psychologicznym odczytaniu to potrzeba kobiet, by łączyć się we wspólnoty, które wzmacniają siostrzeństwo, wzajemne wsparcie i ochronę. Jeśli spojrzeć na Artemidę jako część wewnętrznej psychodramy człowieka, reprezentuje ona również głos intuicji. Mieszka głęboko w lesie, w nieświadomości i działa błyskawicznie, kiedy zagrożona jest integralność jaźni. W momentach życiowego kryzysu, kiedy trzeba bronić własnych granic, odezwać się przeciw niesprawiedliwości, porzucić wygodę na rzecz prawdy, to właśnie Artemida strzela pierwszą strzałę. Współcześnie wiele kobiet i nie tylko odkrywa w sobie ten archetyp. Pojawia się w ruchach feministycznych, ekologicznych, duchowych. Kobiety wracają do lasu, dosłownie i symbolicznie szukają samych siebie z dala od hałasu cywilizacji, w rytmie natury i w harmonii z własną duszą. Artemida żyje dziś w poetkach, naukowczyniach, obrończyniach przyrody, kobietach, które nie pozwalają się zredukować do roli tła. W końcu, jak pisała Clarice Pinkola Estes, każda kobieta ma w sobie dziką kobietę.
To ten głos, który wie. Artemida jest tą, która pamięta.